Dwór w Rymanowie to budynek, do którego przybyli z Oleszyc koło Lubaczowa Anna Działyńska ze swoim mężem Stanisławem i w tym dworze zamieszkali. Zajęli się najpierw Rymanowem, bo kupili miasteczko Rymanów, a później, jak już wspominałem w relacjach, w dzisiejszych opowiadaniach, dali początek dla uzdrowiska w Rymanowie. Dwór pochodzi z roku tysiąc osiemset dwudziestego szóstego, jest murowany i wykonany został w stylu architektonicznym, który nawiązuje do stylu klasycystycznego. To jest klasycyzm. Pragnę podkreślić, że właśnie w tym dworze w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym Anna Działyńska utworzyła szkółkę rzeźbiarską dla zdolnych chłopców z miejscowości Bałcianka, Wólka, Deszno i Wołtoszowa. Dała im, można powiedzieć, fach do ręki, bo później w swoich domowych warsztatach powstawały bardzo ciekawe prace, różnego rodzaju rzeźby wykonane w drewnie, również rzeźbione talerze, rzeźbione zwierzątka, laski, a towar można było zbyć w uzdrowisku Rymanów Zdrój czy Iwonicz Zdrój. Dzisiaj w tym budynku gospodarzem tego dworu jest Nadleśnictwo Rymanów i dzięki temu ten dwór żyje, jest pięknie, e, utrzymany, a wokół dworu znajduje się podworski park, w którym rosną starodrzewia pamiętające jeszcze czasy Potockich, dęby, buki, brzozy, klony, miłorzębie. E, na budynku dzisiejszego dworu pracownicy Nadleśnictwa Rymanów, ale także społeczeństwo gminy Rymanów w dwa tysiące czternastym roku ofiarowało tablicę z następującą treścią. Potrzebujący są zawsze i wszędzie. Trzeba tylko patrzeć sercem, by ich dojrzeć. W hołdzie hrabinie Annie z Działyńskich Potockiej, opiekuńce ubogich, chorych i potrzebujących, która swoją wiedzę, umiejętność, talent i serce oddała mieszkańcom ziemi rymanowskiej. Piękny dar dla tej, która tu przybyła i tyle dobrego zrobiła dla Rymanowa i okolicy.